No. Na samym początku śpiewania mojego życzę młodej parze szczęścia najlepszego, szczęścia najlepszego, no i powodzenia, by was nie zawiodły te moje życzenia. Ładna z was parecka, ładnych dwoje ludzi, panna młoda uśnie, młody ją obudzi. Myślałaś ty młoda, że pójdziesz do miasta, a ty będziesz młodym na wsi krówki pasła. Co tak młody myślisz, coś tak spuścił głowę, pewnie tak rozmyślał, że dostaniesz krowę. Oj, nie martw się młody, teścio honorowy, nie wypuści córki, żeby nie dał krowy. Panna młoda ma, policz pani młoda wszystkie dziury w dachu, tyle będziesz miała pierwszą nockę strachu. Nie będziesz, nie będziesz dziurek rachowała, bo już nie pamiętasz, ile nocek miałaś. Trzeba było młoda dobrze się pilnować, to byś nie musiała teraz brzuszka chować. Tyś się pilnowała jak pijany płota, Janek na cię kiwał, wzięła cię ochota. Tyś się ograbiła, on swoje, on swoje, Janek na cię kiwał, chodź kochanie moje. Mówiłaś ty młoda, że Janek ubogi, a on tobie kupił bukiet kwiatów drogi, bukiet kwiatów drogi, same róże białe, jeszcze ci obiecał do kolebki małe. Oj, pamiętaj młody, żeby się nie biją, bo ty się nie karmił ani nie przewijał. Oj, nie martw się młoda, nie będzie cię biją, tylko za nim nie chodź, gdzie on będzie piją. Drobno Rudka, drobniusieńko drobno będzie ze mnie, gospodyni dobro będzie ze mnie, gospodyni dobro będę ja se raniuczko wstawała przy śniadaniu, łobiot gotowała przy śniadaniu, łobiot gotowała. Jedno ci jo prosięcinę miała, nigdy go, Na noc nie wganiała, nigdy żem go na noc nie wganiała. Ja myślała, że mój wilcek pości, a mój wilcek prosiecinę chruści, a mój wilcek prosiecinę chruści. Udałam się do Janka z pokorą, że wilcek zjadł, prosie za kumorą, że wilcek zjadł, prosie za kumorą. A Janek łap dębowego kija, od czego ześ gospodynią była, od czego ześ gospodynią była. Wolno, Janku, wolniusieńko, wolno, po weselu zaroz bić nie wolno, po weselu zaroz bić nie wolno. Nie na drodze, żeś mnie, Janku, znalazł, żebyś mnie miał po weselu zaraz, żebyś mnie miał po weselu zaraz. Znalazłeś mnie u mamusi w ganku i wziąłeś mnie w tym rucianym wianku, i wziąłeś mnie w tym rucianym wianku. Znalazłeś mnie u mamusi w sieni, lepsi by mnie byli ludzie wzięni, lepsi by mnie byli ludzie wzięni.